Cześć, witajcie. Powoli zaczyna się robić poważnie, co? Weszły tocy. I ja stwierdziłem, że nagrywamy dzisiaj odcinek. I jeśli wszystko dobrze pójdzie, to może, może uda się przez, ym, przez chociaż kilka dni pociągnąć daily, ale nie wiem, bo jest trochę do zrobienia, wszystko się zobaczy. W każdym razie dzisiaj jest odcineczek i dzisiaj sobie omówimy pierwsze tocy. Jak to wygląda, co jest i co w ogóle mam zamiar zrobić w tych totsach. Ym, choć w tym momencie na razie są tylko tots community, to już mam pewien mały pomysł. Ale zobaczcie sami. Tutaj na początku to już sobie odebrałem te sto tokenów. Ym, I pierwszą rzeczą, którą będę robił na tej stronie, jest Ndombele, którego już w zasadzie prawie zrobiłem. Gdyby nie to, że brakuje mi jednego totsa z jednej jakiejś ligi i z racji tego, że, że mam ochotę, kupię teraz totsa jakiegoś. Dajmy na to osiemdziesiąt osiem overall. Mm, program tots. Do pięciuset tysięcy powinny być. Oj, i są, są. E, to może taniej, taniej kupimy, taniej. Za trzysta tysięcy będą. Już to patrzymy. E, no niby są, ale wszystkie sprzedane. To sprawdźmy w takim razie poniżej czterystu tysięcy. W ogóle jest nowa muzyczka, jak słyszycie. Całkiem mi się podoba osobiście, naprawdę mm, przyjemna. E, kupimy sobie tego Olise. Mm, I wrzucamy sobie go do tego S B C. Wiem, że mogłem za chwilę zdobyć jakiegoś totsa, ale szczerze nie szkoda, nie szkoda mi teraz ty, tych paru groszy na, na jakieś karty, więc y, spoko. I w tym momencie mamy... Yy... Dobra, zepsułem. Yy, zepsułem. Zepsułem tak dość poważnie, bo kupiłem tę kartę, a miałem Tots Community kupić. Yy. I właśnie teraz się zastanawiam, które to są community. Chyba te, co jest Edward na przykład. Yy, to patrzymy do pięciuset tysięcy i dobra. Czyli te z żółtym. To będę wiedział. Te z żółtym są community. Ale mi się wydaje, że wszystkie są sprzedane. Jest ten Max, ale Maxa już mamy. Jest Ed... Ale... Ale tani był. Ojej. Przegapiliśmy go. Udało się. Jest Odsonne Edouard, którego swoją drogą mam kupionego w FIFA dwadzieścia jeden i powiem szczerze, że naprawdę fajnie się nim gra, bo jest, jest bardzo szybki, jest mega dobrą kartą.
Ja sobie go już tutaj wrzucam do przepałki. Jest i on. Oczywiście mamy o jednego gracza za dużo, dlatego leci ten. I taki skład oto przepalamy sobie w S B C o Ndombele. I leci Jovic, Jovic nic nie warty. Tak więc uwaga, uwaga, witamy pierwszego poważnego gracza T O T S w naszym y, zespole, jest Ndombele, wspaniała karta, no. I plus jeszcze te skill boosty, tak? Dużo tych skill boostów y, poleciało. Mm, I teraz sobie na spokojnie możemy wsadzić tego Ndombele do składu. No, niestety leci Lingard z pierwszego składu, no ale co zrobić, no niestety. Ndombele. Tak więc jest tutaj pierwsza poważna karta T O T S w zespole. Przyznam szczerze, że prezentuje się całkiem nieźle. Sami zobaczcie. Tylko ulepszymy skill boosta, nie ma monet, dobra. Okej. To potem ulepszę mu skill boosta. W każdym bądź razie ta karta wygląda naprawdę porządnie. Odbierzmy sobie jeszcze tutaj te questy, wpadają za totsy. Całkiem łatwe są te wyzwania, tylko trzeba chyba zagrać jeden mecz w sezonach. Yy, tak, codziennie. Tak więc to będę robił. Tutaj już sobie punkty do Beckhama odbieramy, w ogóle ile ich mamy? dwadzieścia dopiero. Dobra, no ja też miałem trochę taką, taką lukę teraz w graniu. W zasadzie troszeczkę sobie odpuściłem. I no i nie wiem, czy, czy dobrze to zrobiło dla, dla mnie, aczkolwiek myślę, że, że taka przerwa chwilowa też była w porządku. Troszkę nabrałem chęci, żeby znowu do tego Team of the Season powrócić. Tak więc mm, odbierzmy sobie jeszcze poziom ze Star Passa, którego swoją drogą i tak całego nie zrobię, ale fajnie by było wszystkie Star Tokeny ogarnąć, mm, bo nie wiem, ile ich mam w tym momencie, chyba tylko trzydzieści będzie. Jest sześćdziesiąt, no to możemy sobie odebrać jeszcze jakieś monety, prawda? Yy, owszem, są monety tutaj. sto sześćdziesiąt tysięcy razy dwa. Myślę, że przyzwoita oferta. I możemy sobie teraz ulepszyć jeszcze skill boosta do, do dwóch naszych pomocników. No i pięknie. Poszło. Czy wskoczył overall? Chyba nie. Aczkolwiek wskoczył. O, super. I zaraz ten składzik troszeczkę z tym Ndombele lepiej wygląda. Ten Lozano na pewno będzie musiał być wywalony i Alaba będzie musiał być wywalony. Ale o Alabie myślałem Team Team of the Season, tylko że jak zobaczyłem, że jego się nie da zrobić za darmo, Sprawdziłem jego cenę na rynku, no to też jakoś mnie to nie przekonuje, tak więc niestety jego sobie będę musiał odpuścić. Bo tak to mógłbym grać tym Mukiele na S O, ale to jest FIFA Mobile jednak, to jest FIFA Mobile. Zastanowię się nad tym. Jeżeli będę miał tego Mukiele, to zastanowię się nad Mukiele. Ym, idźmy dalej do T O T S Community, gdzie odbieramy sobie tutaj y, troszkę jeszcze monet. I w sumie nie przemyślałem tego, że tutaj mamy gracza T O T S, ale to jest T O T S y, E L, E F L. Dobra, zobaczmy, kto tutaj będzie. Uwaga, uwaga. Jest Birch, czy Berg? Nie mam pojęcia, jak się go czyta, aczkolwiek jego statystyki wyglądają przyzwoicie. Pewnie na rynku jest nic nie warty. No ale cóż, ważne, że jest osiemdziesiąt siedem. To jest Tagliafico i Correa, którego ominąłem przed chwilą. Właśnie zastanawiam się, czy ich też, czy któregoś z nich sobie nie robić, ale szczerze wolałbym iść do końca tej drogi. I no i odebrać sobie wszystko, co tutaj jest. Są zawod-, tutaj nawet dwóch, dwie elitki, to całkiem przyzwoicie. No widzicie, ten Alaba jest tutaj na końcu, ale nie ma szans do niego dojść. pięć tysięcy punktów to jest pogrom. Patrzę sobie, co tutaj jeszcze, jeszcze dają, a tutaj E L F, E F L starter. No to te, te akurat paczki się średnio opłacają, bo tutaj nie ma nic ciekawego. Jest ten Helik wprawdzie, no ale to jest najsłabsza <laughs> karta z tego wszystkiego. Future League, zastanawiam się, czym to będzie. Ym... A nie, Future League, dobra, nie pomyślałem. To w sumie będą przyszłe ligi, kolejne, Premier League i tak dalej. Ym, w takim razie to jest jasne. Myślę, że możemy sobie teraz zagrać jeden meczyk w tym. Jeden meczyk właśnie w, w Totsach. Bo będziemy dostawali sto piętnaście za zwycięstwo, mi się wydaje. Z tego powodu, że mamy właśnie Ndombele w składzie już teraz, więc, więc to jest bardzo, bardzo przyjemne. Zobaczymy w ogóle, sprawdzimy go sobie. No mam nadzieję, że będzie ciekawie śmigał. Tutaj widzę, że gościu ma dwie albo nawet trzy prime ikony, to, to naprawdę porządnie. Na papierze ze mną wygrywa, ale, ale zobaczymy, co będzie w grze. Mm, Ndombele prezentuje... Oj, oj, mamy kłopot, mamy kłopot, ale jest Mendy. Dobra. Mendy akurat powiem szczerze, że jestem z niego mega zadowolony. Wyjmuje czasem takie piłki, prawie niemożliwe, że... No, że jestem w szoku. Dobra, Ndombele z pierwszym celnym podaniem w takim razie w naszym zespole. Teraz źle Lozano, ale jest Ndombele i jest strzał pierwszy. Bardzo dobrze.
Yy, I czy Ndombele na główkę wchodzi? Tutaj jest. Oj, to było kieps, kiepska decyzja, ale ciekawie, ciekawie się rozwinęło. Zobaczmy jeszcze raz, yy, kto tam jest. Alaba. Cristiano Ronaldo jednak. Okej. Cristiano Ronaldo strzela gola z główki. Yy, myślałem, że to poleci chyba tam stał Bailey, tak, ale jednak nie, to był Alaba, zanim był Bailey, tak. Myślałem, że to właśnie do, do niego poleci piłka, ale jednak to Ronaldo przejął, ym, przejął tą piłkę i strzelił gola. Yy, teraz Trent Alexander-Arnold, oj, Owen, Owen przyciska. Dobra, Ndombele, pokaż swą siłę. Oj tak, oj tak. Ndombele. Jeszcze raz. Odbiór. Dobra. Spokojnie łapie to Mendy. Nie ma się co przejmować. Dobra, dobra, spokojnie teraz. Davis, wyczyść to. Świetnie. Może podanie nie najlepsze, ale Alaba teraz jeszcze przejął piłkę i leci, leci Lozano, tak. Leci Lozano, ale nie dał rady. Max niestety szybszy. Właśnie dlatego mówię, mm, Lozano bardzo szybki zawodnik, ale jednak już powoli tego tempa przy Totsach brakuje. Tak więc y, może być problem. Teraz Ndombele, no nie udało mu się przejąć tej piłki. Alaba, ajajaj, strzela gola. Prymitywna akcja, no prymitywna. Nie wiedziałem, co zrobić w tej sytuacji, no niestety. Teraz Lewandowski wydaje mi się, że był faulowany i to tak dość solidnie. Nie wiem za bardzo, jak mu tą piłkę odebrać tak, żeby... Dobra, odebraliśmy mu, ale to tak trochę przypadkiem, znowu straciliśmy. Alaba, no Alaba czyści, tylko... Tylko co dalej, no. Oj, teraz Luka, ale dobra. <laughs> Sędzia na szczęście skończył, skończył pierwszą połowę. Mm, próbujmy cisnąć dalej. Dobra, lecimy z atakiem. Piękne podanie do Cristiano Ronaldo w tym momencie. Cristiano Rainbow. Dobra, bo już myślałem, już myślałem, że on od siebie to odbił. A teraz strzel z główki. Oj tak, oj tak. Gol Cristiano z główki. Już drugi w tym meczu, tak więc bardzo dobrze. A teraz dobrze by było tego nie stracić. Aczkolwiek widać, że, że właśnie rzut, rzut rożny jest tutaj bardzo stałym dochodem goli dla naszego zespołu, tak więc to bardzo cieszy. Teraz Kuma, spróbujmy coś takiego. No nie wyszło, ale powiem szczerze, że dzisiaj zagrałem chyba trzy mecze i udawało się kilka razy coś takiego, taki przerzut zakończyć potem golem. Dobra, teraz, teraz błąd, ale Mendy uratował. Mendy uratował.
Całe szczęście. I znowu tracimy Baresi. Ajajaj. Widzę, że mecz, mecz na wrzutki, bo wszystkie cztery gole padły, padły z główek, z czego trzy po rzutach rożnych, no. Ciekawie. Znowu mój błąd. Znowu mój błąd w defensywie i teraz dwóch obrońców leci do jednego napastnika. I znowu Owen do środka. I znowu tak samo tracimy gola. Co się dzieje? Czemu Davis nie wyskakuje? Dobra, teraz Lozano. Dobra, mamy rzut rożny. Czy uda się i tym razem? Cristiano z hat-trickiem z główki? Nie. Co się dzieje? Lewando... Oj, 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 Lewandowski. Pogrzebałeś nasze szanse na zwycięstwo w tym momencie. Wydaje mi się, że to już jest kres Lewandowskiego Toty w naszym składzie. No, niestety, przykro mi to mówić, ale ja chciałbym go zastąpić jego wersją T O T S. Nie chcę go zmieniać na kogoś innego, bo gra mi się nim fenomenalnie, tylko po prostu potrzebuję jego mocniejszej wersji. Jeszcze teraz Davis. Ostatnia akcja. I źle, źle to zrobię, ale chwila, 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 chwila. Jeszcze Lozano. Nie wypowiadam się na temat tego, co wydarzyło się w ostatnich tutaj sekundach tego meczu. Ile tam razy się piłka odbiła. Niestety, niestety, ale dziewięćdziesiąt punktów moje. W takim razie zagramy sobie jeszcze jeden meczyk. Teraz dokupię, dokupię tutaj energię. I spróbujmy zagrać jeszcze jeden meczyk. Jest już przeciwnik. Uwaga, co tu będzie za składzik? O, to ciekawe. Bo to chyba jakiś Rosjanin, prawda? No może być ciekawie. Może być ciekawie. Zobaczmy, co z tego, z tego meczu będzie.
Jest Trent na skrzydle do Lozano, bardzo źle, bardzo źle. Ale jeszcze jest Trent, chwila. Dośrodkowanie za niskie, za niskie dośrodkowanie. Niestety. Ndombele tam próbuje odebrać piłkę, coś mu nie wyszło, niestety. Jest Kuman na posterunku, bardzo dobrze. Z Kumanem jestem akurat bardzo szczęśliwy, znaczy bardzo zadowolony. Bardzo szczęśliwy jestem, że posiadam go w swoim składzie już od dawna. Nie zamierzam go zmieniać. Teraz strzał Bailey'ego, ale prosto w rękawice bramkarza. Alaba do Trenta. Trencik, krótkie podanie do Lozano. Lozano do Cristiano i Cristiano strzał! Cóż za fenomenalne wykończenie teraz. No naprawdę teraz się Portugalczyk przyłożył i ze wślizgu strzelił. No szacuneczek. Te karty toty będą grywalne do końca gry, no ale jednak myślę, że na totsy będzie trzeba zmienić obu tych zawodników. Cristiano Ronaldo U T O T S był w zeszłej Fifie przepotężny, w ogóle za darmo do odebrania. Na rynku kosztował ponad dwadzieścia milionów do końca gry, więc to było ciekawe. No i ja nim oczywiście grałem do końca, do końca Fify i mam go w tym składzie z zeszłej Fify, tym retro składzie, czy jak się to tam nazywa. Legacy chyba, Legacy lineup. Dobra, teraz w tym momencie będziemy tracili Mendy. Wow, cóż za interwencja. Sami widzicie, że ten Mendy jest po prostu świetny. I teraz niestety, czy stracimy Ndombele? Proszę cię. Dobrze, jest Mendy. Ndombele. Ndombele. Czy będzie asysta? Wydaje mi się, że będzie, ale Lewandowski musi to wykończyć. Oj tak, cóż za pewny strzał. Wow. Świetne wykończenie. Tam jeszcze był, poszedł wślizg w nogę. Już myślałem, że, że będzie czerwona kartka i rzut wolny, ale Lewandowski nie dał się przewrócić i wykonał fenomenalny strzał. Lecimy teraz drugą połową w takim razie. Od razu przejdźmy do ataku, żeby strzelić jeszcze jedną bramkę, bo w sumie ciekawie się gra. Alaba. Wybij to dobrze, proszę. Jest dobrze. Ale Trencik, odbiłeś się tam yy, trochę. Dobra, Alaba. Ajajaj, Kuman. Co się tam stało? Spalony? Wydaje mi się, że spalony, tak. Nie wiem, po co w sumie jest odgwizdywany spalony, jeżeli piłka nie dojdzie do adresata, no ale to jest FIFA Mobile, to, to się rządzi swoimi prawami.
W tym momencie Ndombele, wiem, że troszeczkę niecelnie, ale jednak e, podał w powietrzu z fałsza. Tak? Podał z fałsza i chyba nikt tego w moim zespole nie potrafi, więc wow. Nieźle. Ten Ndombele będzie potężny, naprawdę. Tylko muszę rozwinąć jego potencjał, bo w tym momencie jeszcze on się czuje taki zagubiony. Musi się zgrać z resztą drużyny i wtedy dopiero zacznie strzelać gole. W tym momencie lepiej mu idzie w defensywie. W tym momencie też możemy stracić bramkę. Nie. Co, co przeciwnik tutaj zrobił w tym momencie? Ja bym lobował od razu strzał normalnie, a nie jakieś dośrodkowanie. Dobra, teraz Kumana to też było takie z fałsza trochę, ale nie aż tak jak Ndombele, więc, yy, więc w sumie ciekawie. Bo jakoś tak wcześniej nie zauważyłem takiego zagrania u nikogo. Dobra, teraz świetny, świetny tutaj odbiór. I Lewandowski ze stratą, niestety. Będzie chyba rzut z autu. Tak mi się wydaje, ale nie wiem czy dla kogo. Dla nas, dobra. Koeman do Beckhama, Beckham no nie utrzymał się przy piłce znowu. Faulował tam Alaba, ale myślę, że to już tak, tak koniec meczu, więc nawet jeżeli byśmy stracili, to nie ma się czym przejmować. Trzeba tylko skoczyć murem i nic nie powinno wejść. Dokładnie tak jak mówiłem. I jeszcze rzut, rzut rożny i to będzie koniec. W takim razie jeszcze bramkarz w polu karnym, no ale to już nic nie da. Chyba że jeszcze Lewandowski. Kurczę, ale by był strzał z dystansu, ale byłby strzał z dystansu. No niestety. A szkoda. Szkoda, szkoda. No ale dobra, wygraliśmy. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Myślę, że widzimy się... No jutro się postaram, jak nie, no to pojutrze. Teraz troszkę częściej. Troszkę częściej na pewno. Tak więc... Yy... Tak więc, no jeszcze raz dziękuję za oglądanie, no i cześć, trzymajcie się.